Uwaga! Film może zawierać parę scen, gdzie próbowałem być śmieszny. Jeśli jakimś cudem tutaj trafiłeś, zalecana jest ostrożność. Miłego oglądania.
Witam, z tej strony Gimbus 360, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Persona 3 Portable. Na czym to myśmy skończyli? Dobra, do pełni jeszcze mamy trochę czasu. A to zaczniemy sobie od... <clears throat> Zaczniemy sobie od... Chwilkę. Dobra, wróciłem. Zaczniemy sobie od tego, galerii handlowej. Tak? Zobaczyć, czy nie ma czasem... Nie, nie tu. Zobaczyć, czy nie ma czasem jakiegoś mnicha może. Niestety nie ma. Może kogoś innego? Nie? Nie, nie ma nikogo. O, jesteś ty. Okej, jeszcze chcesz 10 tysięcy. A czy ja mam 10 tysięcy? Miałem 10 tysięcy. Okłamywałeś mnie? Przecież ty masz taką czarującą twarz, taką gadkę. Na pewno nie mogłeś mnie oszukać. No dobra. Znam cię, wiesz? O mój Boże, ty jesteś tym kolesiem z tą irytująco chwytliwą nutką, co leci w niedzielę. Tego serialu z tą nutką. Po swojej lewicy w ogóle mam wodę. No, resztkę wody, ale może mi wystarczy. Kurde, 40 tysięcy na niego wydałem już. Totalu. Powiedzmy mu coś.
A ja jestem dzieciakiem, licealistą. Ty myślisz, że to dobrze wpłynie na twoją reputację, kiedy pozwiesz dzieciaka? W sumie nie wiem. Wszystko zależy chyba od tego. Dobra, nie chcę się wypowiadać na temat sławy celebrytów i tak dalej, i tak dalej. Stary, ja jestem licealistą, ty nie podbijaj do mnie. O nie, on teraz mnie będzie szantażować. Ej, my wchodzimy w bardzo niebezpieczną przestrzeń. Proszę, wycofaj się do wyjścia jeszcze dalej. Mam wywalone. Okej, znowu on na moją twarz patrzy, jakby. To jest trochę niepokojące. Jeszcze zapamiętał ją. Czy on z pamięciówki będzie? Nie, dobra. Przepraszam. Dobra. Pamiętajcie, dzieci, nie dawajcie pieniędzy nieznajomym. Zwłaszcza jeśli to są ci ważne postacie w telewizji. Gimbus 360 uczy. No i oczywiście jeszcze Arkana Diabłu, no. Trochę to tak się zgadza w sumie. Trochę niepokojące to jest. Ale dobra, przynajmniej mamy te. No. Kolejną arkanę. O, nie ma szkoły jeszcze dzisiaj, super. Mogę kogoś zaprosić. Okej, już mi zawracają głowę. Zajęty. Kogo by tu zaprosić? Gdyby ktoś do mnie napisał, nie? Może bym to zaakceptował.
To było tutaj, nie? Dobra. Może zaprosimy naszego tsundere. Nie. Ojeju. Może on będzie tu. No tak, nie ma szkoły. No, to trochę A ty co ty tu robisz? Ta, to ja. O, właśnie, to jesteś... Dobra, wiesz co? Najpierw... <clears throat> Nie, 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 nie! Dobra, nie, bo jak tu wejdę, to się noc zrobi, nie? Dobra, bo chciałem zapisać. Ale chyba odpuszczę to. O, jesteś ty. Czemu nie? <clears throat> Podjęłaś decyzję. O nie! Chciałbym teraz powiedzieć żart, ale wyszedłbym na seksistowskiego, więc podziękuję. O nie. Oczywiście, że będziemy przyjaciółmi. No, na razie. Chyba ostatni raz będzie. Przedostatni raz to już był, kiedy mówimy na razie.
Welcome back.
Dobra, teraz zapiszę. Na następny save. Dobra. Zobaczmy, czy nie ma czasem może jakiegoś mnicha, który pali i pije. Albo niepokojącego tego prezentera w telewizji. Okej, nie.
Też nie ma ciebie, okej. O, tak, dobra. To aktualnie zaginął. Okej, laska. Trzeba ratować. Dobra, stary facet, nie trzeba się śpieszyć. Nie no, żartuję. Jak będzie za niedługo koniec terminu, jak będzie za chwilę pełnia, no to wtedy pójdę ich uratować. Dobra. Zobaczmy, jakie są gry może. Okej, quiz game. Trzeba zwiększać też ten rozum. O, jestem teraz inteligentny, dobra. No cze. Kto wie? O nie, proszę, nie mówcie mi, że będą pytania. A nie, dobra. Stay awake. Dobra, ty to niech protagonista to słucha, a my to przemińmy sobie. Przepraszam, muszę na chwilę przerwać.
Chacun trouve chaussure à son Le temps blanchit les têtes sans mourir la raison.
Kurde, niedawno było wolne, teraz jeszcze nam skracają lekcje. A!
Vrai, la vérité finit toujours par se découvrir.
Darmowa siła robocza, co?
À chaque jour suffit sa peine, chacun trouve chaussure à son pied. Le temps blanchit les têtes sans mourir la raison.
Nie no, super. Okej, Kenji, a to jest ten... No. Z fetyszem dla nauczycielek. Kazushi to... Ten, co biega? Ten, co ma kontuzję? I Yukari, okej. No tak, jestem w tym.
Przepraszam, ale kto cię uczył kultury? Nie wtrąca się do rozmowy w taki nieuprzejmy, nie powinno się wtrącać do rozmowy w taki nieuprzejmy sposób. A ty co tu robisz? A co ty tutaj robisz? A, okej. Mów dalej. No tak, oczywiście, że to jest po prostu taka sztuczka manipulacyjna. Dobra, się nie spinaj, laska. A przepraszam, a kto cię uczył kultury? Nie wiedziałeś, że niemiło jest podsłuchiwać? Ej, to jest właśnie trochę niesprawiedliwe. Festiwal nie odbył się, a i tak musimy sprzątać po tym wszystkim. Kurna, dawaj. Bądźmy na razie mili. Oj, nie w... Cichaj, chciałem się przywitać, mile. Chcę być śmieszny i miły.
Dobra. <laughs> Największym żartem, jaki widziałem, jest ten przede mną. Właśnie, ale wiesz co? Ja mam specjalny strój, który nosi w Tartarusie. Dobrze wiemy, o jaki mi chodzi, nie? No. Nie wiesz, co to jest? To już jest po prostu... Tak, to jest czysta dusza. Ty też. Dobra. Czy już mogę zapisać? Tak, mogę, bo muszę już kończyć. Dobra. Dzisiaj tak krótko, ale lepsze krótko niż w ogóle, nie? Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli nie, no to powiedzcie, co mógł poprawić. Żegnam.